Ponad 4000 osób w Polsce kupiło tę książkę o relacjach. Stała się bestsellerem. I nie bez powodu. A teraz możesz jej słuchać. Podręcznik relacji George'a Pransky'ego, książka, która zmieniła setki tysięcy związków na świecie, właśnie stała się audiobookiem w polskiej wersji językowej. Czyta ją Tomek Kućma, jeden z najlepszych polskich lektorów. Słuchaj jej w samochodzie, z partnerem, z partnerką, podczas spaceru, przed snem. Każda omawiana tutaj zasada brzmi jak osobista rozmowa z ekspertem od relacji. Ta książka, ten audiobook to jak prywatny kurs dla par. Tysiące par już zna te sekrety szczęśliwych związków. Teraz ty też możesz je poznać w najwygodniejszej dźwiękowej formie. Premiera audiobooka właśnie trwa. Napisz w komentarzu audio, a dostaniesz fragment audiobooka do odsłuchania i specjalny kod rabatowy z okazji premiery tego wyjątkowego wydawnictwa. Oferta ograniczona w czasie.